Unikowy i unikam wielu rzeczy, a te rzeczy, których unikamy, to nas gonią, nie? <laughs> I teraz tak, jeśli ja chciałam uniknąć biedy, no to trudno mi jest podejmować decyzję w kierunku bogactwa. Okej, czyli jeśli planujemy sobie w perspektywie dwóch, trzech lat, to ja sobie wtedy zadaję pytanie, okej, mam moją wizję, misję, chcę zbudować mój biznes, żeby wyglądał w ten sposób, mam takie i takie programy, tak wygląda moja ścieżka klienta i, i nie wiem, i to wszystko ma ręce i nogi, czyli zbudowałam tę moją rakietę, ten mój wehikuł, a gdzie tu pasuje to nagle dorzucenie do pieca? No nigdzie. Donikąd mnie nie zabierze. Więc, yy, więc dla mnie to był też ogromny mindset shift i to jest to trudne, kiedy zawsze planujesz z perspektywy miesiąca, bo na etacie dostawałaś wypłatę do końca miesiąca. Natomiast twój pracodawca, przedsiębiorca yy, potrzebował zaplanować, że będzie miał na twoją wypłatę do końca roku. I stąd jest ta, ta stabilność biznesu, stabilność etatu, którą, na, która się etatowcom wydaje, że my mamy pewność wypłaty, ale pewność wypłaty zapewnia ci przedsiębiorczyni, która ma firmę. I ty teraz w tym momencie możesz podjąć tą decyzję, że ty masz firmę i ty podejmujesz decyzję, że będziesz mieć wypłatę do końca roku. To jest taki <laughs> skupienie na jednorazowych kampaniach, wielkie cele, przeciętne wyniki. To, to właśnie byłam ja i też możecie mi dać znać, czy to znacie, że ja sobie tym razem to już po prostu wszystko wiem, tak to zaplanowałam, mam posty, nie wiadomo co i teraz to już się po prostu wydarzy ta magia i ci ludzie przyjdą, kupią i w ogóle wow. Po czym się nie wydarzało. Dlaczego? Dlatego, że jednorazowa kampania y, ma swoje ograniczenia i jeśli ona w żaden sposób jakby... To nie jest tak, że my, że twoja kampania jest zawieszona w przestrzeni, tylko ludzie, no, no, to są tak zwane lejki, czyli całe działanie biznesu online, czyli że ludzie skądś przychodzą, potrzebują cię poznać, potrzebują być ogrzani, potrzeb-, jest kampania i oni kupują, a czasami dziewczyny, które tutaj są i korzystają z moich kursów, wiedzą, że czasami zajęło im to cztery edycje tego samego programu, żeby do niego dojść, <laughs> żeby do niego wejść. Więc mimo iż mnie znały wcześniej dwa lata. Więc to tak nie działa, że jeśli ja dzisiaj wyszłam i wypuściłam jeden produkt, to to się nagle... Um, o wiedzej, ja muszę... A, czekam, przepraszam. Ja mam w drugą stronę, ciągle wiem, że nic nie wiem, ale to jest okej. I to jest akceptowanie tego, że się nic... Że to, to jest właśnie, ja zawsze lubię, mówię, dołączam, kiedy dołączam do jakiegoś programu, to ja się lubię czuć najgłupsza w, w pokoju. Naprawdę, czuć się taka, że Boże, mam ochotę się zapytać, czy naprawdę tyle rzeczy jeszcze nie wiem, dlatego że wiem, że tutaj weszłam do miejsca, w którym będę wzrastać. A kiedy jesteśmy w miejscach, gdzie czujemy się, że już wszystko wiemy, to poza tym to też jest mindset etatowca, czyli już wszystko wiem, bo jak już jesteś na piętnaście lat na swoim na swoim stanowisku, no to już wszystko wiesz, nie? Nic się nie zaskoczy. Okej, czyli skupienie na jednorazowych kampaniach, skupienie na wypełnieniu lejka i strategii nadbudowywania powtarzalnego przychodu. I to jest dla mnie, to był też dla mnie game changer. Wyniki, które Wam zaraz pokażę z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to był dla